Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, ja jestem Prakero i zapraszam Was na 45. odcinek w naszej serii w grze UFC 4 Stwórz Zawodnika. W tym materiale specjalnie dla Was zrobiłem Vaso Bakočevicia. Także przejdźmy sobie tutaj do informacji. Jeżeli chodzi o typ zawodnika, no to ja wybrałem bokser presja. Jeżeli chodzi o informacje ogólne, no to sobie przejdźmy tutaj i zobaczcie. Możecie sobie skopiować. Jedyne, czego tutaj nie zrobiłem, to nie mogłem ustawić pochodzenia, bo nie znalazłem tutaj tego miasta i państwa, w którym się urodził Bakočević, więc tutaj niestety nic nie zmieniłem. Jeżeli chodzi o postawę, no to tutaj wybrałem Coreya Andersona, bo wydaje mi się, że to jest odpowiedni wybór. Jeżeli chodzi o Vaso, przejdźmy sobie teraz do ustawienia wyglądu. Jeżeli chodzi o włosy, no to tutaj było łatwo, wybrałem włosy numer 2. Jeżeli chodzi o brwi, no to wybrałem brwi numer 6. Jeżeli chodzi o zarost, no to wybrałem zarost numer 10. Owłosienie ciała tutaj zostawiłem bez zmian. Kolor włosów wszędzie tutaj ustawiacie sobie kolor czarny. Przejdźmy teraz do ustawień głowy. Jeżeli chodzi o bazowy szablon, no to wybieracie szablon numer 6. No i przechodzimy do modelowania. Tutaj sobie możecie zastopować. Więc tak, to są ustawienia głowy. Tutaj macie ustawienia brwi, oczy, policzki, uszy, nos, szczęka, broda, usta, no i wargi. I teraz przechodzimy sobie do oczu. Ja tutaj kolor oczu ustawiłem ciemny brąz. Jeżeli chodzi o tułów, no to tutaj ja wybrałem ciało numer 8. Jeżeli chodzi o odcień skóry, no to wybrałem odcień numer 5. I teraz przechodzimy do tatuaży, bo tutaj ich było chyba najwięcej. Zacznijmy sobie od tego tatuażu, który ma tutaj Vaso Bakočević na szyi. No nie jest to idealny wybór, no ale najbardziej zbliżony wyglądem tutaj wybrałem, czyli Fantasy numer 13. Po prostu to jest taki tatuażyk. Musicie sobie go tutaj przesunąć do góry, ustawić na szyi, mniej więcej jak lekko rozciągnąć i będzie taki tutaj efekt, jak widzicie. No mi nie udało się zrobić lepszego. Teraz tak, przejdźmy sobie do kolejnego tatuażu. To jest jego lewa ręka i tutaj są trzy. Na ramieniu wybieracie Irezumi 8, jest bardzo podobny do oryginalnego tatuażu Vaso Bakočevicia. Tak jak widzicie, takie kółeczko w środku. Jeżeli chodzi o tatuaż, który jest dalej, no to tutaj na przedramieniu ustawiłem celtycki trybal 2.
Tutaj widzicie? Po prostu taki tatuaż. Jeżeli chodzi o tutaj ten tatuaż trzeci, no to jest Fantasy 14, bo tam widziałem, że on ma jakieś tam takie skrzydła na tym ramieniu, więc tutaj sobie je ustawiłem, tak mniej więcej w miarę możliwości, znaczy w miarę możliwości, na jakim pozwala tutaj ten kreator, no to tak te tatuaże, moi drodzy, ustawiam i tak jak widzicie, no jest jakieś podobieństwo, ale jest to moim zdaniem dalekie od ideału, no ale ja na tą chwilę w tym kreatorze nie jestem w stanie zrobić lepiej. Przejdźmy teraz sobie do drugiej ręki. Jako pierwszy tatuaż wybrałem Irezumi 3 i to jest tutaj tatuaż na ramieniu. Drugi tatuaż to też jest ten sam, Irezumi 3, tylko tym razem to jest to, widzicie, bo normalnie tak wygląda ten Irezumi, jak jest jeden, a jak weźmiecie drugi, to po prostu musicie go tak ustawić, żeby tutaj się w miarę z tym połączył i żeby stanowił całość. Tutaj na łokciu, na prawym ręku, on ma jakiś czerwony wzór, nie wiem co to jest, ale ja wybrałem tutaj celtycki trybal 1, trochę go zmniejszacie, ustawiacie na łokciu i tak zostawiacie. Jeżeli chodzi o resztę tatuaży, no to tutaj wybrałem celtycki trybal 2 i ustawiłem go tutaj na przedramieniu, tak jak widzicie. I drugi raz wybrałem ten sam tatuaż i ustawiłem go od tej strony, żeby tutaj od tej strony z tyłu on się pokrył, żeby nie było żadnego miejsca odsłoniętego i żeby to wyglądało tak jak tutaj widać u mnie. Teraz tak, na tej lewej nodze, w miarę możliwości, oczywiście znowu się powtarzam, ale tak jest, moi drodzy, ustawiłem taki tatuaż na udzie i tutaj właśnie na piszczelu. Jeżeli chodzi o tatuaż na udzie, no to wybrałem Anioły Demony 8. Jeżeli chodzi o tatuaż na piszczelu, to wybrałem Irezumi 1. Teraz przejdźmy do prawej nogi, no tutaj akurat w miarę łatwo było, wybrałem Irezumi 3 i ustawiłem to w tym miejscu. No i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o tatuaże. Czekajcie, jeżeli chodzi o ubrania, no to tutaj wybrałem spodenki takie Vale Tudo czarne, czy białe rękawice i taki ochraniacz na zęby, jak widzicie, z takimi zębami. Emotek tutaj nie ustawiałem, bo to możecie sobie robić we własnym zakresie. Mam nadzieję, że taki Vaso Bakočević, jakiego tutaj zrobiłem, się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć w dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej, hej!